Marsz dla Jezusa zakończył się kilka godzin temu. Byliśmy na koncercie Festiwalu Nadziei, byli wspaniali wokaliści, wspaniałe zespoły, wspaniały chór. To był fantastyczny, fascynujący, elektryzujący czas. Jeżeli nie mogliście być dzisiaj w Warszawie na Marszu dla Jezusa, serdecznie zapraszam na następny rok. Jedno z takich momentów niesamowitych to było, kiedy poseł do Sejmu Rzeczypospolitej John Godson pomodlił się modlitwą i zaśpiewał zespół Let It Rain, żeby deszcz Ducha Świętego padał na nas.
Wołamy do Boga. Ześlij deszcz.
Były takie momenty, kiedy głowy denominacji, kościołów przecinały, otwierając oficjalnie Marsz dla Jezusa. To było, to było wspaniałe, kiedy młodzi ludzie tańczyli i krzyczeli bez wstydu, przyznając się do Jezusa Chrystusa. To było, to było warto przeżyć. Dzisiaj byliśmy w stanie zobaczyć tą armię Pana. Ta armia Pana naprawdę chodziła bez wstydu, zaprezentowała się przed tym żywym Królem, żywym Bogiem i przemaszerowała przed Nim po całym mieście. Było kolorowo, czerwono, biało, były transparenty, było tysiące balonów i uśmiechniętych ludzi. Jedno z takich najwspanialszych momentów to były dzieci, małe dzieci ubrane w koszulki, trochę za duże. Dziewczynki wyglądały, jakby miały spódniczki w tych koszulkach. Marsz dla mnie osobiście to jest moment, to jest taka kulminacja naszego życia codziennego. Codziennie służymy Bogu, żyjemy dla Niego, żyjemy z Nim, ale raz na jakiś czas możemy się spotkać razem, przyjechać i powalczyć o nasze miasto, ale również zamanifestować naszą wiarę. To, to, to były te momenty, które mnie najbardziej dotknęły. A Jurku, jak, jak ty odebrałeś dzisiejszy marsz?
No to było niesamowite zobaczyć przede wszystkim ten entuzjazm ludzi. Ludzie są naprawdę, kiedy się zejdą razem, kiedy się złożą w taki niesamowity tłum, to uwalnia się w nich coś niesamowitego. Wydaje się, że czasami ludzie gdzieś spokojnie idą, tak zamyśleni, niepewni, ale kiedy nagle zbiorą się razem w coś ekscytującego, to uwalnia w nich to jakiś zupełnie taki zamaskowany, ukryty potencjał. I myślę, że takie wielkie wydarzenie jak Marsz dla Jezusa, czy taki festiwal, taki wielki koncert, to są miejsca, które z ludzi wyjmują cały ten ogień, Coś, coś wspólnego się dzieje, wiesz, jak w wielkim piecu, kiedy, kiedy wiele tych węgielków razem się rozpala, to wtedy powstaje ten wielki ogień i to jest niesamowite.
Dokładnie.
Liczymy na to, że ten ogień będzie rósł jeszcze bardziej. Jeden goni tysiąc, a dwóch dziesięć tysięcy. To jest duchowa zasada i trzymając się jej, jest wielka rzecz w tym, żeby chrześcijanie robili rzeczy w jedności, nie dlatego, że po prostu nam w grupie cieplej, ale dlatego, że jest duchowa zasada pomnożenia, kiedy się łączymy.
I właśnie, i właśnie w tym punkcie, w tej jedności była potęga i jest. Pamiętam modlitwę Jezusa Chrystusa, który modlił się w ostatniej modlitwie, żeby oni byli jednym, tak jak ja jestem z Tobą jednym. I myślę, że Bogu się to strasznie spodobało. Tysiące ludzi wyszło na arenę, aby oddać swoje życie Jezusowi Chrystusowi i Marsz dla Jezusa był częścią tej niesamowitej chwili. Wczoraj, kiedy ci ludzie wychodzili na arenę i dzisiaj ludzie płakali. Płakali, bo zobaczyli niesamowite, niesamowity cud, tak to trzeba nazwać. Nawrócenie jest cudem. Kiedy człowiek, kiedy grzesznik nawraca się i przychodzi do Jezusa Chrystusa, to jest całe, całe niebo, które się otwiera. To jest cud. Człowiek z martwych powstał i teraz żyje. To jest coś niemożliwego i tylko Bóg jest to w stanie, w stanie zrobić.
Ja bym może jeszcze dodał, że w tym marszu pewną nowością jest, być może różnie interpretowaną, ale nowością jest to, że pojawili się też księża katolicy. Przecież jest to Marsz dla Jezusa. To jest miejsce, w którym chcemy, żeby każdy, kto chce stanąć po stronie naszego Pana, żeby mógł się w tym obszarze marszu zmieścić i razem z nami pomaszerować.
Duch Święty jest darem jedności. Siostry i bracia, módlmy się gorąco do Ojca Niebieskiego przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, aby Duch Święty zstąpił na nas, na nasze miasto, na naszą ojczyznę.
Dokładnie. Jezus przyszedł nie dzielić, ale łączyć.
Więc to jest
On chciał, aby każdy przyszedł do Jego Ojca. Nie tylko pewna grupa społeczna, o ta to jest uprzywilejowana, a ta nie, tylko aby każdy przyszedł. I na Marszu dla Jezus, na Jezusa widziałem wszystkich, od malutkich dzieci po ludzi starszych. Miałem przywilej tańczyć z osobą, która miała osiemdziesiąt dziewięć lat i była w pełni sił, radosna, roztańczona i powiedziała mi tak, że Jezus ją kocha, dlatego ma siłę, aby tańczyć. To było niesamowite, to było wspaniałe.
Czy ludzie dawniej bardziej wierzyli. Może i teraz się nawrócą, jak, jak, jakby częściej te mar- marsze były i, i żeby korzystali z tego. Przede wszystkim, żeby Pismo Święte czytali. Jakby czytali Pismo Święte i no to uwierzą może.
Tańczyłem z malutkimi chłopczykami na rękach ojca, nie wiem, rocznymi, którzy tak mnie złapali tymi swoimi małymi paluszkami, że tańcząc nie mogłem się wyrwać, nie chcieli mnie puścić. To było wspaniałe.
Tak jeszcze, bo gdyby ktoś zapytał w końcu, kto był organizatorem marszu, kto go tworzył, w zasadzie cały czas te same osoby, nic się nie zmieniło. Oficjalnie organizatorem był Festiwal Nadziei, który w dalszym ciągu honorował dotychczasowych realizatorów, oficjalnych organizatorów reprezentowanych przez stronę marsz dla Jezusa kropka p l. Natomiast goście, o których wspomniałem, którzy byli i z Kościoła katolickiego, i z Kościoła ewangelicko-augsburskiego, jako goście przyszli i zobaczyłem, że naprawdę starali się z siebie dać wszystko, co można, jako ludzie, którzy chcieli przedstawić się jako chrześcijanie. Wszelkie usta sprzeciwu wobec tego, co dzieje się z myślą o czystej Ewangelii i prostej chwale dla Jezusa, powinny być zamknięte.
I będziemy tańczyć najpiękniej, jak potrafimy. Skakać najwyżej, jak się da.
Idę w marszu dlatego, że znalazłam skarb. Jezus Chrystus jest moim Panem i dał mi nowe życie. I nie chcę tego skarbu chować dla siebie, chcę się nim dzielić. Chcę, żeby wszyscy ludzie mogli się o tym dowiedzieć.
Bardzo mi się tutaj podoba. Pierwszy raz jestem na takim festiwalu nadziei i jest naprawdę pięknie.
Bo Jezus wszystkich kocha, wszystkich mieszkańców, oddał życie za każdego bez osobna.
Idziemy tutaj, bo chcemy pokazać ludziom, że życie z Jezusem jest pełne radości.
Nie jest nudne. Jest...
Że jest to relacja, a nie religia.
To są ludzie, którzy zawsze mają inne drzwi, specjalne drzwi dla V I P-ów. Ale nie ma innych drzwi do nieba, jak tylko przez Chrystusa. I to jest dla nich trudne. I tym bardziej potrzebują naszej modlitwy.
Jednym z takich na, e, wspaniałych momentów było, kiedy ambasador Nigerii e, stał się i był e, przed naszymi oczami ambasadorem Chrystusa.
And that person is Jesus Christ.
A ta osoba, jego imię to Jezus Chrystus.
He laid his life for us,
Ponieważ On oddał za nas swoje życie,
that we may become the children of God.
Abyśmy mogli stać się dziećmi Bożymi.
So we are not talking about an unknown God.
I my dzisiaj nie rozmawiamy o Bogu, który jest nieznany.
Przedstawiciel Billy Grahama tak samo przypominał nam o tym, że jesteśmy tutaj dlatego, że Jezus zmarł, że Jezus zmartwychwstał. Myślę, że uhonorowali tych, którzy polegli, uhonorowali te miejsce bardzo takie bliskie Polakom, warszawiakom w we wspaniały sposób. I to było, to było, to było, to była namacalna jedność. To była jedność pod jednym szyldem.
Oczywiście różnice były, są i będą. I <laughs> jeśli chodzi o moje skromne nadzieje, chociaż właśnie jestem po Festiwalu Nadziei, ale nie będę udawał, nie mam nadziei, że Kościół na ziemi przed przyjściem Jezusa naprawdę będzie w stuprocentowej jedności doktrynalnej, organizacyjnej. Myślę, że wszyscy dobrze wiemy, że jest to niemożliwe, ale na pewno jest możliwe i konieczne, abyśmy byli jedno w składaniu świadectwa o Jezusie i przyprowadzaniu ludzi do, do Jezusa jako Zbawiciela. Wyrywanie ludzi z piekła, jak mówi Bonnke, wyludnianie piekła i zaludnianie nieba. W tym mamy obowiązek i możliwość być jedno z każdym, kto chce w tej jedności uczestniczyć. I Jezus powiedział, że jeśli ktoś jest z nami, w kwestii zwłaszcza Ewangelii, nie jest przeciwko nam. I to jest dewiza, którą my bezwzględnie, obowiązkowo musimy przyjąć.
I want to thank all of the churches,
Wszystkim kościołom,
the pastors, the priests, the bishops,
pastorom, księżom, biskupom,
uh, all of those that have been a part of making this festival possible.
tym wszystkim, którzy mają udział w tym wydarzeniu,
To the volunteers,
wszystkim ochotnikom, doradcom, służbie porządkowej
the counselors, the ushers, all of those that have been working behind the scenes,
i tymi wszystkimi, którzy pracowali dyskretnie za sceną,
and especially for the intercessors,
a szczególnie wstawiennikom modlitewnym,
those that have been praying for so many months.
którzy już od miesięcy wstawiali się w modlitwie.
We thank you.
Dziękujemy wam bardzo.